Idę do toalety, po ciemku jestem w stanie szybko na smartfonie sprawdzić, jak bardzo bogaty lub biedny jestem. No i okazało się, że wywołuje to problemy u mnie ze snem, ze, ze skrajne emocje, również te negatywne.
Skrajne emocje.
A, dobra lokalizacja, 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 to będzie dobra nieruchomość. No i teraz pytanie, co to jest ta dobra lokalizacja?
Ale mieszkanie w tym momencie mogło już być warte na przykład milion trzysta. No i wtedy mogłeś dokonać wyboru, czy odbierasz klucze i zamieszkujesz, czy odbierasz klucze i sprzedajesz to mieszkanie z zyskiem trzystu tysięcy złotych.
W dzisiejszym odcinku pięć cech dobrej inwestycji w nieruchomości.
Bam.
Numer jeden.
Numer jeden. Bezpieczeństwo. To znaczy wybieraj sprawdzonych partnerów, wybieraj sprawdzonych deweloperów, współpracuj z osobami, którym ufasz. Zawsze sprawdź stan prawny, w szczególności przy zakupie nieruchomości. Nie są to małe kwoty, więc zbadaj wszystko od A do Z, zanim podejmiesz decyzję. Nie spiesz się, to nie są kryptowaluty, nic ci nie odjedzie. Najpierw wszystko sprawdź, zapłać prawnikowi, potem podejmuj decyzję.
Czemu, Piotr, nawiązałeś do rynku krypto? Miałeś jakieś takie doświadczenia, że na przykład y, czułeś się niebezpiecznie na tym rynku?
Powiem tak, dużo bezpieczniej czuję się skupioną nieruchomością, której nikt mi codziennie nie wycenia i mnie nie informuje, że jest ona warta o połowę mniej, aniżeli na przykład z portfelem krypto, który jest notowany w systemie nawet całonocnym, także również w środku nocy, kiedy gdzieś tam idę do toalety, po ciemku jestem w stanie szybko na smartfonie sprawdzić, jak bardzo bogaty lub biedny jestem. No i okazało się, że wywołuje to problemy u mnie ze snem, ze, ze skrajne emocje, również te negatywne, wzrosty nie cieszą tak bardzo jak spadki, więc jednak yy, zdecydowałem się pozostać przy tym stałym, sprawdzonym sposobie na moje zdrowie psychiczne.
Skrajne emocje.
Najgorsze są te transakcje na rynku krypto, które dokonujesz podczas przebudzenia się w trakcie snu, że patrzysz, o kurczę, czerwona świeca, to tam likwiduje jakieś pozycje albo dokupuje i faktycznie to wprowadza w taką karuzelę emocjonalną.
Tak, na rynku nieruchomości wszystko dzieje się nieco wolniej, te zmiany następują, ale to nie jest kwestia minut, godzin, a bardziej miesięcy, czy też nawet kwartałów, także nie trzeba się spieszyć, możesz się trzy razy zastanowić, zanim naciśniesz na spust.
Tak, tym bardziej, że te nieruchomości, które my mamy w portfelu, traktuje jako, traktujemy jako dywidendową część swojego portfela, czyli nie liczymy na spekulacje, że dzisiaj kupimy tylko po to, żeby za trzy miesiące sprzedać drożej i pod to, pod to gramy. I jeżeli masz bardzo długi horyzont czasowy, czyli kupujesz nieruchomości uśredniając tą cenę zakupu, to tak naprawdę masz w dupę, czy kupujesz za dwa tysiące sześćset za metr, za cztery tysiące sześćset, za pięć tysięcy sześćset, czy teraz jak kupujemy za dwanaście za metr, bo staramy się wygładzić maksymalnie tą cenę, niwelując właśnie to, to ryzyko.
Czy to jest ta strategia na, na wieczne przetrzymanie, racz nam dać panie?
Tak, i nie odpuszczaj.
Amen.
Kolejna cecha.
Numer dwa. Ja tu...
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz.
Numer dwa. Ja bym tutaj postawił na lokalizację, tylko troszeczkę chciałbym się zderzyć z tym takim a, mitem, który jest powtarzany często przez pośredników, że a dobra, lokalizacja, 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 to będzie dobra nieruchomość. No i teraz pytanie, co to jest ta dobra lokalizacja, bo często myślenie inwestorów w nieruchomości na wynajem jest takie, że dobra lokalizacja to jest centrum. I okej, centrum zawsze się obroni, w centrum są miejsca pracy, natomiast my mamy nieruchomości porozrzucane po różnych lokalizacjach, natomiast dla nas dobra lokalizacja to jest taka, w której chce mieszkać nasz potencjalny najemca. My zajmujemy się najmem długoterminowym i targetujemy w najemców, którzy mają stałe miejsca pracy w obrębie dużych pracodawców, czyli tak jak na przykład mamy we Wrocławiu dzielnice, które są powiedzmy na obrzeżach Wrocławia, natomiast pod kątem rentowności te nieruchomości niczym nie odbiegają niż te nieruchomości, które kupujemy w centrum znacznie drożej, z tego względu, że nasz najemca, dla niego jest bardzo ważne, jak długo będzie dostawał się do pracy i z pracy z powrotem do domu, bo liczy sobie właśnie ten, ten czas, czyli on chce mieć po prostu blisko do pracy, blisko z pracy i często to są e, nieruchomości zlokalizowane w obrębie właśnie takich dużych pracodawców.
Dobrze to powiedziałeś.
Bardzo dziękuję.
A numer trzy, możliwość finansowania, czyli możliwość pozyskania kapitału bankowego na zakup nieruchomości. Na przykład można użyć dźwigni w postaci wpłaty dziesięć procent swoich oszczędności na zakup nieruchomości o wartości miliona złotych. Wobec tego musimy wpłacić sto tysięcy złotych brutto na zakup prawa do własności, które zostanie wybudowane na przykład za rok czasu, czyli mieszkanie deweloperskie. W ostatnich dziesięciu latach było w ten sposób, że nieruchomości, zwłaszcza w dużych miastach, rosły w wartość szybciej niż rosła inflacja. Wobec tego wpłacając pierwszego stycznia któregoś tam roku, powiedzmy dwa tysiące osiemnastego, wpłacaliśmy sto tysięcy złotych za mieszkanie dwustumetrowe w centrum Gdańska. Wpłacaliśmy kolejne transze. Można było poprzez rozmowy z deweloperem wydłużyć harmonogram wpłat na przykład na dziesięć dziewięćdziesiąt, gdzie dziewięćdziesiąt procent wpłacaliśmy pod koniec tego roku, czyli w grudniu przed odbiorami kluczy. Mogła się wydarzyć sytuacja taka, że w czasie roku czasu mogliśmy pozyskiwać finansowanie bankowe poprzez uwzględnienie naszych zysków od pracodawcy, tudzież z prowadzonej działalności, pomniejszyć to o przyszłą prognozowaną ratę kredytu i bank szacował, czy masz zdolność kredytową na zaciągnięcie kredytu mieszkaniowego. Jeżeli tak się wydarzyło, to mogła być sytuacja taka, że przed odbiorami kluczy bank wypłacał resztę dziewięćdziesiąt procent ceny, czyli dziewięćset tysięcy złotych, ale mieszkanie w tym momencie mogło już być warte na przykład trzydzieści procent więcej, czyli milion trzysta. No i wtedy mogłeś ty jako kredytobiorca dokonać wyboru, czy odbierasz klucze i zamieszkujesz, czy odbierasz klucze i sprzedajesz to mieszkanie z zyskiem trzystu tysięcy złotych przy wpłacie swoich stu tysięcy złotych. I to jest jeden z wariantów i, i pięknej dźwigni w postaci finansowania bankowego kredytem mieszkaniowym, ale można też alternatywnie do tego, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, skorzystać z finansowania, z finansowania kredytu, kredytem inwestycyjnym, czyli można zrobić podobny model, tylko na nieruchomość, która bezpośrednio jest powiedziane od razu, że ma przynieść ci zyski z przyszłego wynajmu na przykład tej nieruchomości, czyli kupić hotel za dwa miliony złotych, który będzie raty miał przykładowo przy kredycie piętnastoletnim dwudziestu pięciu tysięcy złotych, ale będzie ci przynosił zysk w postaci pięćdziesięciu tysięcy złotych. I wtedy procedura wygląda nieco inaczej, ponieważ nie jest badana twoja zdolność kredytowa, ale przyszłe zyski w postaci przepływów finansowych na podstawie przyszłych kontraktów, które będą zawarte i jest to opisywane w biznesplanie. Podsumowując, piękna dźwignia, ponieważ mało inwestycji jest takich, na które bank chce ci dać, pożyczyć pieniądze w postaci kredytu. Ani kryptowaluty bank nie daje na to pieniędzy, raczej zabrania. Złoto, srebro też banki nie dają na to finansowania. W przypadku nieruchomości banki dają ci w dużej dźwigni, nawet dziewięćdziesięcioprocentowej, czyli dziewięciuset, przepraszam, procentowej pożyczkę kapitału na zakup czegoś, co prawdopodobnie będzie rosło proporcjonalnie do inflacji, do wskaźnika inflacji, zwłaszcza w dużych miastach.
Cztery. Prostota. Inwestycja powinna charakteryzować się prostotą w takiej formie, gdzie w krótkim procesie masz pieniądze, idziesz na rynek, kupujesz coś i cieszysz się z tego, czyli łatwość nabycia danej inwestycji poprzez minimalizację swojego czasu, a na przykład angażując kogoś z zewnątrz, czyli tak jak wspomnieliśmy już w jednym z poprzednich odcinków, na przykład korzystanie z pośrednika, by zakupić tą nieruchomość, wysłanie pełnomocnictwa do kogoś, kto za nas wykona wszelkie czynności związane z zakupem tej nieruchomości, wykorzystanie depozytu notarialnego i ewentualnie później wykorzystanie jakiejś firmy, może być to nasza firma, do zarządzania tą nieruchomością, także żeby cały nasz proces inwestowania był jak najbardziej bezobsługowy dla nas.
I na koniec numer pięć. Jest to cecha, którą sobie roboczo nazwaliśmy płynność, a więc zanim zdecydujesz się zakupić nieruchomość, zastanów się, czy tych pieniędzy nie będziesz zaraz potrzebował. Jeśli może się okazać, że w perspektywie kilku lat będziesz musiał sprzedać, wybierz raczej nieruchomość, która jest łatwo sprzedawalna, a więc nieduże mieszkanie, dobrze, w dobrej lokalizacji, raczej coś standardowego w bloku. Um, wtedy łatwo jest to sprzedać, łatwo jest z tego wyjść. Jeśli natomiast twój horyzont jest dłuższy, interesuje cię wyższa rentowność, wtedy spokojnie można wybierać nieco Bardziej niestandardowe formy, na przykład większe mieszkania podzielone wewnętrznie na mniejsze. Można iść w stronę kwater pracowniczych, najmu hybrydowego.
To trzeba jeszcze też spojrzeć po prostu na, na portfel Polaków, czyli więcej będzie Polaków, którzy mają w portfelu dwieście tysięcy złotych i będą w stanie potencjalnie odkupić od nas nieruchomość, jeżeli będziemy chcieli wyjść z inwestycji, niż takich Polaków, którzy chcą, są w stanie ściągnąć kamienicę w centrum rynku za dwadzieścia parę milionów.
Czyli reasumując, prostota, bezpieczeństwo, dźwignia finansowa,
Dźwignia finansowa.
Lokalizacja.
lokalizacja i płynność.
I płynność.
Pięć podsumowane, dzięki, do widzenia. Cyk, cyk, cyk.
A dla was co się liczy jeszcze?
Pięć cech dobrej inwestycji w nieruchomości.
Boom!
Jeden.
Poszło.
Bezpieczeństwo.
Poszło.
Przeszkadzasz mi.
Przepraszam. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Trzy, cztery.
W dzisiejszym odcinku pięć cech do...
Nie, muszę przerwać, znowu przepraszam, mi troszkę przesunąłeś, to byś mógł troszkę do przodu jeszcze minimalnie.
Ja p***le, już byłem na takim flow.
Przepraszam.